Nie da się ukryć, że spaliśmy tutaj również przed meczem z Portugalią, ten mecz wygraliśmy, także nie wypadało chyba nic zmieniać. Skład będzie podany dopiero jutro, także wszystkie szczegóły składu dopiero jutro. Dzisiaj trenujemy, oficjalny trening jest na Stadionie Śląskim.
Recepta na Belgów, panie Arturze? Recepta na Belgów. To trzeba
Szuka w aptece.